Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale 4wheels by David. Dzisiaj chciałem Wam przedstawić instrukcję obsługi i momenty dokręcania dla silnika 1.6 i 2.0 TDI. Te silniki znajdziecie w Skodzie, Seacie, Volkswagenie i Audi. Poniżej w opisie macie link do mojego filmu, jak wymienić rozrząd. Jest to rozrząd w silniku 2.0 TDI. A teraz zapraszam Was do zobaczenia momentów dokręcania. Te momenty dokręcania się pojawią przez około 10 sekund. Dobra, mam nadzieję, że momenty dokręcania macie zapisane, czy też zrobionego screena. Teraz Wam udostępnię kod do zeskanowania. Będzie to instrukcja z firmy Gates, którą ja wykupiłem i ten kod musicie zeskanować lub też tutaj z dołu wpisać numerki i tam Wam wyskoczy. Na koniec filmu jest wideo, jeśli chcecie zobaczyć, jak to zrobić konkretnie, jak się tam zalogować i tam jest też przewinięta cała instrukcja. Jeżeli nie chcecie się logować, to po prostu jest tam zrobiona instrukcja. Także zobaczycie teraz kod QR, tak? Także wchodzimy na stronę, wybieramy markę pojazdu, niech to będzie Volkswagen, model, bierzemy Golf, rok 8 do 13, silnik 2.0 TDI, wyświetlę instrukcję. Mamy tutaj instrukcję, powoli przejadę. Jest to oczywiście przykład, bo te silniki są w różnych modelach, także możecie po prostu wybrać dowolny model, jakiego potrzebujecie. Po prostu Wam pokazuję, jak to działa. Wystarczy się zalogować i po tym kodzie, co Wam dam, macie instrukcję, którą ja wykupiłem i możecie sobie zobaczyć, co potrzebujecie.
Instrukcja jest dość długa, także mówię, jak Wam pasuje, możecie ją sobie skopiować i wydrukować też nawet jak pobierzecie tutaj ze strony, lub też porobić sobie screeny waszych najważniejszych odpowiednich najważniejszych momentów, tak, które potrzebujecie wiedzieć. I to by było na tyle.
To tyle ode mnie. Mam nadzieję, że Wam się podobało, że Wam pomogłem. Jeśli tak, to zostawcie mi łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, abyście byli na bieżąco i dostawali w przyszłości wiele ciekawych informacji. Dzięki, na razie, cześć.